Siema, na wstępie odcinka chcę wam powiedzieć, że jestem w szoku, że tyle ludzi ogląda moje filmy i bardzo każdej osobie za to dziękuję. I w tym wstępie odcinka nie będę żebrał osoby, tylko powiem, że jeżeli lubisz moje odcinki, to strzel tego suba. No i co? Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Elo mordy. Ja biorę Kill of Johna. Idę po Kill of Johna i zaczynamy tepanko. Dobra, wziąłem. Tamten odkładam.
Teraz będzie pani z kilofem Johna.
No.
Dobra.
Dobra. Tepnął.
Bo tak, tak ci zapewne gówno zrobi.
Trzech!
Trójka? Diaksów? pięćdziesiąt złota?
No, strzały dalej lecą. Jakby chciały, a nie mogą. Jeden dead.
O.
<clears throat> Tepnął od razu. Zaawansowany profesjonalista. Okej.
O, talent.
Ma netherite miecz. I nie potrafi budować trapów.
O kurde. Ten trap jest trochę mocny.
Ma część seta netherite'owego.
Kto? A ma totem?
Nie ma. Ale ma pewnie, ale... Aha, bo strzały musiałem wywalić.
Dobra, nie. Idę na moje konto.
No na tych widzowie lagach się bić nie da. J J ogarnia.
J J ma w ogóle lagi.
No puste, połowa to puste hity są.
Ja, będę, ja wlecę w nim w kratkę. To jest jedyny sposób, żeby mi nie zorał.
Kim, kim wchodzisz w kratkę? Po mnie ty? Z kolegą Nubek y, Ox y, z Kubanem gra jak coś. Ja bym tam się tepnął, tylko się boję. Dobra, ona. Nie, nie wiem, tam, czy ja mam tam
Zabiłem! Full netherite!
full nedety?
No, zabiłem, S. Kill of Johna oddaję.
O. Tepnę cię po prostu tam. Aj, trójka Steve'ów.
Te... Dobra.
Jeden zrzucony. Dawaj.
Tam jest jakiś netherite.
Zabij. Ty się do mnie tepnąłeś?
Ej, muszę uciekać. Piję potki!
Oraj. Gdzie ty jesteś?
Uciekam.
Tepłeś się do mnie?
Tak! Patrz, goni, to ty? Antek. Dwóch Steve'ów.
Ja dedłem. Czyli oni mieli kolegę Netherite'a?
Nie.
Tam Netherite jest.
Ale debil.
Zorasz czy nie?
Nie wiem, nie wiem.
Bo ty na ciebie wypił.
Lecz logać nie będę. Czekaj, bo widzę jakiegoś chłopa. Steve'o. Zabiłem.
Dobra.
A teraz zaczynam oranie przed full netherite'em. <clears throat> Zaczynamy tą ucieczkę.
Teraz powinieneś dać taką muzykę y, do y, Manhunta.
No, może taką dam. Specjalnie dla ciebie. A, bo tu jest tak, z tego co widzę. Oha, zbugowałem się w bloku. Teraz wchodzimy tu. Cyk, cyk. O!
Masz strychy.
Uciekłem.
Do mnie.
Do, a do, czekaj, bo mnie może zaakceptować ten Faski osiem. Dobra, te, zaakceptował.
Dobra, to ty najpierw
Zaraz, po tym tepnięciu, po tym tepnięciu. Ulala!
co mocny?
O kurde. Ty, bez straty H P.
Ej, co jest tam?
Dobra, hitłem.
Widzę M V P Gos.
Dobra, chłop mi zaorał. Jest!
W ogóle, ej, w ogóle dziewiętnasta jest. Fajna godzina.
Lognął, kurde, ale dogoniłem go. Dziękuję za suba. Jeżeli widzowie też chcecie się tu wyświetlić, zostawcie suba. To może się akurat wyświetlicie podczas nagrywania odcinka. A my tepamy dalej. Do kogo? Do ciebie teraz?
Tepnij się do mnie, to ja cię tepnę. Do trapa takiego jednego.
Tepam Antuś.
Mi zrobi.
Antek, tepaj.
Wiem.
Najlepiej, żeby w kratkę z kimś wchodzić. Najlepiej mi się kratkę gra.
I shotgun.
Czekaj, nie ruszaj się.
Zabijaj go. Spier.
Dobra, zaczynamy. Misja pościg. Misja pościg, zaczynamy. Bez perełek. Teraz się liczy tylko movement.
Musisz go zabić. A ten trap jest taki średni, bym powiedział.
Ten typ się tego nie spodziewał.
Zabiłem. Set protection jeden.
Jaki? Mogę?
Tak, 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 cały.
Tepnij się do mnie, zabijesz. Chyba dwójkę.
Diaksowy? Diaksowy?
Nie, Steve'ów.
To nie, to nie tepam.
No ale będą serca.
No dobra, dobra, no. Dobra, tepnę. Jak nalegasz, to tak zrobię.
Bo ja ich nie rozwalę, jak mam jedno serce.
Typami lecimy dur.
Dawaj. Zabijasz ich. Te pali właśnie typów.
Water skill, ja go w locie chciałbym zabić. Dedłem, co?
Dedłeś? Dedłeś?
Skillofem Johna. Musisz tam pójść! Nie! Nie. Tabletki na serce masz? Masz? Powiedz, że masz.
E, nie mam. Ja nie mam wody. Tepaj się.
Nie mogę wbić na serwer. Bo nie. Nie.
Ja wody nie mam.
Oddajcie mi kill Johna, błagam.
Czekaj, idę zobaczyć, czy na dole jest gdzieś woda.
Nie no, pozdro, kurde. Ale serce... <laughs> Nie no, niech się cieszą ziomek, kurde. Ja wiem. Jak ja mogłem Matera nie zrobić, ty? Ty, Marian. Ty, Antuś.
Strycha też próbuje tu wejść.
Ciekawe, czy kole... A co jak ten chłop też zginął?
Właśnie nie ma itemów na dole.